Chciałem Państwu przedstawić nowy obiekt, który trafił na naszą wystawę stałą, czyli zestaw kinooperatorski z dawnego kina Zdrój, znajdującego się w Ustroniu. Został on ofiarowany na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku przez American Heart of Poland. W skład zespołu, zestawu kinooperatorskiego wchodzą między innymi jeden z dwóch znajdujących się w sali kinowej proje-, projektorów, szafa sterownicza, zasilacz, szafka na szpule filmowe, przewijarka, zestawy filtrów i soczewek optycznych, a także przecinarka do sklejania filmu. Szczęśliwie dla nas, dla muzeum, pomyślano o tym, żeby ofiarować ten obiekt i cieszy nas tym bardziej to, że jest to obiekt spójny. Został przekazany w całości, czyli mamy dokumentację techniczną w obiektach i w przedmiotach pracy kinooperatora. Bo praca kinooperatora w kinie zdrojowym wyglądała w ten sposób, że gdy chciano wyświetlić film, najczęściej w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych filmy miały dużą długość, więc wymagały często użycia nie, nie tylko jednej szpuli filmowej, ale na przykład dwóch. Długość takiego filmu na tych szpulach łącznie wynosiła nawet dziewięć kilometrów. A w związku z czym, żeby film płynnie projektować na ekran w, przed widownią, potrzebna była pełna synchronizacja i współpraca dwóch projektorów. Projektor filmowy, który znajduje się na naszej wystawie stałej, jest o tyle ciekawym obiektem, że został poddany e, najprawdopodobniej na przełomie lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych modernizacji, czego można dopatrzyć się chociaż po e, zmianie koloru e, lakieru znajdującego się na jego powierzchni. Ale te szczegóły poznają Państwo z własnego oglądu, gdy przyjdziecie na naszą wystawę Miasto Technoczułość, na którą bardzo serdecznie zapraszam. Tym bardziej, że jest to wystawa żywa i cały czas zmieniająca się, nad którą ciągle pracujemy, dodając nowe obiekty. W związku z tym myślę, że czeka na Państwo ciągle i nadal bardzo wiele miłych i sympatycznych zaskoczeń. Serdecznie zapraszam. Dziękuję za uwagę.